Czy mamy tutaj jakieś baletnice? Bo ja mam przepiękne bluzotuniki w cenie 49 zł. Bawełenka z dodatkiem elastanu, dresóweczka cudowna, pięknie wykończone. Tutaj mamy u dołu tiul, proszę tylko zobaczyć, długości mają Panie oczywiście podane wymiarki całe. Podane u góry w opisie filmiku. Dwa przepiękne kolory. Proszę tylko spojrzeć. Mamy taki różyk, taki troszeczkę łosoś i tutaj mamy taki jaśniejszy tiul i mamy kolor ciemny róż i tutaj mamy, o, taki tiul. Piękności, naprawdę piękności. Rozmiarki 98 łamane na 104, 110 na 116, 122 na 128, pełny rozmiar 134, 140 na 146 oraz 152 łamane na 158. Na ten ciemny róż wpisujemy Selmo 4229 i dopisujemy rozmiar, natomiast na ten piękny łosoś wpisujemy Selmo 4227 i oczywiście rozmiar bardzo, ale to bardzo gorąco polecam. Fantastyczna jakość.